Straight to LA. Ok, ręce do góry. Hop. Wdech. Wydech. Jeszcze raz. Wdech. Ok, i w jedną stronę. Hop, odepnij. Hop. Odepnij, tak żebyśmy chcieli ścianę odepnąć. Hop i odepnij. Uwaga, teraz przygotowujemy się do startu. Uwaga. Przygotować do startu. Start. Biegniemy, szybko, szybko biegniemy. Uwaga, mamy trzy kroki, skaczemy. Hop, jeden płotek, drugi, trzeci. Uwaga! Schowamy się, znowu skakujemy. Uwaga, do wody, płyniemy, płyniemy, szybko, szybko. Żabką, teraz kraulem, szybko. Toniemy, toniemy. Toniemy, toniemy. I hop, odpychamy się, lecimy, lecimy, lecimy i telemark. I znowu, hop, rozpędzamy się, rozpędzamy się i do góry. Lecimy, lecimy, trzymamy, trzymamy i telemark. Szybko biegniemy dalej. Szybko, szybko, szybko. Uwaga, wskakujemy w helikopter, lecimy helikopterem, szybko, szybko. Lecimy helikopterem. Uwaga, teraz pociągiem, szybko, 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 szybko. Pociągiem, szybko, szybko. Szybko, jedziemy do ramki, szybko, szybko. Was uczyć choreografii? Smoki. Tak, czyli będziemy smokami. Okej? Czyli już sobie można wyobrazić, jak smok wygląda. Tak? Czy jest gruby, czy jest chudy, czy jest potężny, czy jest mały, uśmiechnięty, groźny. Jak to chce. W każdym razie, jak będziemy mieć w sobotę tutaj występ przed rodzicami i publicznością, to wtedy fajnie było, abyście się przebrali za takie smoki. Dobrze? Więc niech każdy sobie przygotuje strój smoka. Okej? Okej? Dobra, otóż widzę, że jeden smok jest, bo tak zieje. No właśnie. Idą, idą, idą smoki, jak świat długi i szeroki. Jeszcze raz, okej? Możecie za mną powtarzać te słowa. Uwaga. 5, 6, 7 i. Idą, idą, idą smoki, jak świat długi i szeroki. Świetnie, to jeszcze raz. Uwaga. 5, 6, 7 i. Idą, idą. Jak i. No świetnie. 5, uwaga. 5, 6, 7 i.
Idą, idą, idą smoki, jak świat długi i szeroki. Tupią, tupią grubą nogą, czy nas potknąć mogą?
Stop.
Ziemia już się trzęsie, smoki mają
Super, to jeszcze raz. No, to jeszcze raz, widzicie? Nie jest takie trudne, nie? A gdzie uśmiechy? A no. 5, uwaga. 5, 6, 7 i.
Idą, idą, idą smoki, jak świat długi i szeroki, tupią, tupią grubą nogą, czy nas pokonać mogą?
Jak świat długi. Czy nas smok? Stop!
Ziemia już się trzęsie wokół, smoki mają ogień w oku.
Super. A pan? A pan nie zatańczy z nami? Do góry, na bioderka, na bioderka i do góry. Jeszcze raz, uwaga, 5, 6, 7. O, widzę, no. Pan też będzie zatańczyć z nami w sobotę, nie? No, no. No to mamy smoka dopiero tu. <laughs> Uwaga, 5, 6, 7 i ręce. Góra, dół, dół, góra. Jeszcze raz, uwaga, 5, 6, 7 i góra, dół, dół, góra. Świetnie, to uwaga, teraz będziemy skakać w miejscu i za chwilę dodamy do tego ręce. Uwaga. Będziemy skakać w miejscu i będziemy się obracać przez prawe ramię, czyli przez to. Uwaga, czy pierwszy skok jest do tyłu, teraz do przodu, do tyłu i do przodu. Ok, najpierw zobaczcie, cały czas kręcę się przez prawe ramię, czyli jest... 5, 5, 6, 7 i idą, idą, jak
Idą, idą, idą smoki, świat długi i szeroki, tupią, tupią grubą nogą, czy nas połknąć mogą?
tupią, tupią i
Ziemia już się trzęsie wokół, smoki mają ogień w oku, z dolinami idą smoki, idą świat szeroki.
smoki mają. Dobrze.